Witam serdecznie, Arkadiusz Kaliński, Pomorskie Muzeum Wojskowe. Na dzisiejszym festynie można zobaczyć szereg obiektów muzealnych naszego muzeum, między innymi tutaj, jeśli można kamerę zobaczyć, można pojazdy, które są w pełni sprawne, czasami je tutaj odpalamy, pokazujemy, co w nich wnętrzach drzemie, jakie to silniki czy tam potwory w nich drzemią. Można wewnątrz muzeum zobaczyć, przymierzyć hełm, założyć, można założyć kamizelkę. Dla chętnych także może sobie potrzymać ewentualnie jakiś karabin. Także są wystawy, które dzisiaj udostępniliśmy. Otworzyliśmy dzisiaj wystawę poświęconą 90. rocznicy Bitwy Warszawskiej. Dokładnie wystawę pod nazwą Hej, kto Polak na bagnety w 90. rocznicę Bitwy Warszawskiej. Wystawa dotyczy dziejom wojny 1920 roku. Także serdecznie zapraszam wszystkich z rodzinami, z dziećmi do Pomorskiego Muzeum Wojskowego. Dziękuję serdecznie.
Zrób teraz w środku zdjęcie.
Czekaj, dobrze. Najpierw niech zrobi Krzysiu.
Czekali kolejki, to na stację zasuwali, także nie miło nie było.
Coś jeszcze?
Mówiłem od początku.